Jechać. Ale się ślizga na prawo i lewo.
<laughs> Mydełko.
Obcie chuju, dobrze.
<laughs> Wow. Gdzieś pod Gdańskiem mnie wyrzuciło, <laughs> Alex.
O kurwa.
O,
Jest tak ślisko, że skręcam prawie na maksa w prawo, a ciężarówka lekko w lewo skręca.
O, lecę. Ty też.
Na chodnik.
A, bo zobacz, na jakimś bolcu wisisz. Naczepa. No, skoczyła na bolca ci naczepa.
O Chryste Panie.
Jakie tornado! Chłop wyleciał.
Nic, możemy stamtąd jechać.
Co to jest Perpignan? A to jest to.
No jest taka miejscowość.
<laughs> Co?
No. Perpignan, to się tak nazywa, to jest miejscowość obok.
A, Perpignan.
Jak piszesz goto perp, to działa. Chyba.
Mhm.
Go to Perpignan, okej.
No, jaki lingwista.
Go to Gościu francuski, 3 lata.
A 40 klatek w mieście jak było, tak jest. Kurwa, no jest ciężko.
Oj. <laughs>
Już chłopa poniosło.
Bokiem przez rondo. No w krzaki trochę.
Kto to mnie przytulił?
Przepraszam.
Nie ma sprawy, mordeczko.
Najlepsze jest to, że jeszcze nie wyjebałem, a już cisnę 165. Nieważne, nic nie mówiłem.
Mówiłeś?
Dzięki.
Pomogę?
Nie do końca tego oczekiwałem, ale maskę i nie wyhamował.
<laughs>
Nie.
No ewidentnie to kurwa nie działa. Trzeba stepnąć, bo kurwa coś tu odjebałem.
Alex, samochód pchasz. Jakby się zastanawiał, no już się uwolniłem, ale...
O, serio?
To tak jakbyś się zastanawiał, czemu ci samochód nie chce przyspieszać za bardzo.
Jakaś pchła.
Oj, Albanku, widzę. <laughs> Bardzo ładnie stoisz. Poczekaj, niech chłopy zobaczą. Lepiej niż u pana komisarza.
Zrobiłem, co mogłem. Baska aż z wrażenia się wyjebał.
Tak.
Swoją drogą dość długo udało mi się pociągnąć bokiem po trasie, zanim postawiłem się w pion.
Nieźle.
O.
Jeszcze białe gówno zaczęło padać. Pełnia doznań.
O, Baski co dupą zamiotł.
To mnie kurwa pcha.
Oj.
Jezus. <laughs> Jakie dwa scyzoryki, kurde.
U mnie to wyglądała bardziej galaretka.
<laughs>
<laughs>
No.
No tak.
Halo?
Samochody ruchu ulicznego pode mną przejechały.
No ale. Coś tu się stało.
Ej, ja mam brak połączenia z siecią, the fuck?
Wiszę.
Oni to zepsuli, ewidentnie. Bo spokojnie dało radę jechać z dwie stówy ponad bez wywrotki. A teraz to 160 to ci już naczepa wyprzedza.
<laughs> O mama!
<laughs>
Jakie tornado. Chyba przeminęło.
To co mówiłeś, Pentium to się zwizualizowało właśnie przed Dudem w postaci mnie.
Że co?
No, utrata panowania, tak.
Naczepa cię wyprzedziła? Nie no, mówię, zepsuli to ewidentnie.
Wow, wow.
Jak Alex ma pilar rzuciło.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj. Wow. Gdzie ja jestem? A.
Dobra, ja poczekam trochę.
O, basket mapą.
Trochę zdziwił.
Co?
<laughs>
Co tak?
Oj, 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 oj.
Kto tam za lasem się roluje?
Alban, ludzie z głodu umrą, jak do Biedronki nie dostarczysz tych towarów.
Nie szkodzi.
<laughs>
Co się dzieje? Eurodrift.
Nie, żeby miał je kiedykolwiek dostarczyć.
O kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa, co tu się zadziała? Kurwa, to się nie da szybko jechać, jak to jest możliwe? O kurwa. Chciałem powiedzieć, że nauczyłem się robić takie skręty po barierce, ale nie da się.
Ła. Ła.
Basket dał frunie.
Ładnie, Alex.
No, chciałem się zmieścić, no. Doda nie pozwolił. Boże, jeszcze rower do tego.
Puść mnie. Puść mnie.
Puść ją.
Jak ja mam?
Ała, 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 ała!
O, kurwa.
A może zmiana podwozia by coś mnie zmienił?
Ej!
Co byście zrobili?
I się zaszczepili chłopi ze sobą.
Będzie jakiś serwis? Nie ma serwisu, kurde.
Oj, po policji przyjechałem.
Mam takie podejrzenie, że mandatu już ci nie wypiszą.
Nie mam pojęcia, czemu w ogóle by chcieli.
Taki wzorowy kierowca.
No znowu wszyscy u mnie gracie w Euroturka, jakbyś coś skraszowało.
<laughs> Ale osobówka poleciała.
<laughs>
Co tam się stało?
Lol, jadę. Nie jadę, ale blisko.
Coś ci pomoże zaraz.
Ale mnie bohater uratował przed tobą. Ej, wszyscy jedziemy.
Wójcie, pomocna ciężarówka.
Tak. Maskę i Dodowi przed maskę.
Taki korek tu zrobiliście, że... <laughs> Ładnie.
No, prawie.
Mhm. No i zamknęli mi, halo, otwierno.
<laughs>
Otworzyli.
Ładny piruecik.
Jak się Alban spasował.
No co tu stworzyłeś? Leżaj tak. O Boże.
Oj!
Bardzo ładny ślizg,
Nie żeby
Ładnie.
synchroniczny, chłopacy.
coś, ale u mnie był zjazd. U was nie?
Też.
Jest, no.
Tak, mi tu też trzeba zjechać.
Czekaj, nie to.
Nie, ale inaczej... Inną sygnaturę świetlną. Co ty mi kurwa robisz?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem.
Inaczej te lampy u ciebie wyglądają.
Tak samo. Co to śmi?
Ale ktoś śmignął tam. O kurwa.
O.
<laughs>
Sorry. Nie zamierzone to było. Ło!
Ale nie ma dramatu.
Ty, Dodo, jak to ty
Wow.
<laughs>
drift.
Co się stało?
Strzała dostałeś od Albana w naczepę.
Uderzyłeś mnie.
Tam zaczęło się wyprzedzać.
Alban co zakręt bokiem bierze. I wystartował. Nie widzę go. Gdzie chłop nawet jest, czekaj.
Obok, obok, cały czas obok.
Kurwa, chłop z 10 sekund co najmniej leciał.
Jak podleciał.
Jestem na drodze. Jestem na drodze.
Kręciołek antygrawitacyjny.
Jaka taka abstrakcja.
Siema.
Chłopca 150 na wstecznym. Jedzie! <laughs> Ale tą ciężarówkę sprzątnąłeś.
O, co tam się frunęło coś?
Chłopie. Oj, czemu? Ej, co mi się dzieje? Co się ze mną dzieje?
No nie przycisnąłeś do barierki, a 160 tam jechałem.
A, sorry, nie widziałem ciebie nawet.
Szybko zniknij! Nie zniknął.
Ja z pewnością nie pomogłem.
Oj. Oj.
To jakaś studnia grawitacyjna, bo Baska też w tamtą stronę prawie wciągnęło.
Żyła wodna.
<laughs>
Piąte oko czakry się otworzyło. Paczka. No właśnie zacząłem, że jedziesz, to tak przątnąłem zestaw z drogi.
A, dziękuję. Co za gentleman.
Mm.
Oj. O kurwa, nie jest dobrze. Jest fatalnie. Jest fatalnie, jest absolutnie fatalnie. Co tu się zadziało?
Ej. Podejrzewam, że Doda wyprzedzę przez te krzaki. I nie pomyliłem się.
Drugi raz.
Wow, what the... <laughs> Co to było?
Dodo chciał przeskoczyć nad problemem, a problem Baskiej zrzucił.
Większego dobra.
No tak zrobiłem.
Baskiej, co ty zrobiłeś?
Co jest?
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Zespawnowałeś się przede mną i zacząłeś breakdance'a robić.
Właśnie zasnąłem za kierownicą.
Czy ci się śniło?
No wyjebałem na pobocze.
Kinder Bueno mu się śniło.
O.
<laughs>
Chodź.
Tak, że po prostu boksować kołami w miejscu.
Dzięki, Alex. Dzięki.
Nie ma za co.
O nie.
Jechałem z tunelu, żyję.
<laughs> Że jakoś mi się udało mi. O Boże. A to jeszcze tutaj jest, o matko.
Tak źle nie jest, chociaż.
No to lipa.
Nie wiem, czy ktoś mi z was w dupę wjechał, czy to ta fizyka, ale coś mnie do góry pcha. Tak, ale nie będę protestował.
Jak kurwa?
<laughs> Czemu każdy w inną stronę pojechał albo poleciał?
Maska nie w tę stronę chyba, wiesz? Bo ja też mam w prawo.
No tak mi się poleciało trochę.
A.
Nie wybierałem kierunku lotu.
<laughs>
To on za mnie zdecydował. Kurwa naczepa.
Cieszę się, że będziesz miło mnie wspominał.
Mhm. Ja już chyba będę kończył.
No kurwa, druga naczepa.
Ja też.